Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na moją rutynę pielęgnacyjną. Postanowiłam nagrać dla Was taki odcinek, ponieważ bardzo często pod różnymi filmami, a także w wiadomościach prywatnych pytacie mnie, co robię, że moja skóra tak wygląda. Więc dzisiaj pokażę Wam, jak uzyskać taki efekt napiętej, nawilżonej skóry, rozświetlonej, która będzie idealną bazą pod każdego rodzaju makijaż. Ja ogólnie nie używam baz pod makijaż, bez różnicy, czy jest to makijaż na co dzień, makijaż glow, czy jakiś makijaż bankietowy na większe wyjścia, czy też makijaż ślubny, na przykład na klientkach. Ja na taką rutynę pielęgnacyjną, jaką pokażę Wam dzisiaj, pozwalam sobie kilka razy w tygodniu i staram się znaleźć ten czas tak, żeby wypielęgnować swoją skórę, żeby ona wyglądała naprawdę promiennie, świetliście, żeby była nawilżona. Przez to, że moja praca opiera się głównie na makijażu, to muszę wyjątkowo dbać o swoją skórę i dzięki temu, że robię taką rutynę pielęgnacyjną kilka razy w tygodniu, moja skóra zazwyczaj w makijażu prezentuje się bardzo dobrze i też pokażę Wam dzisiaj właśnie, jak przygotować skórę pod makijaż taki na większe wyjścia. Przejdziemy sobie przez wszystkie etapy razem, pokażę Wam, jak ja przygotowuję swoją skórę pod makijaż. Pamiętajcie, że dobrze wypielęgnowana skóra jest doskonałą bazą. Także jeśli interesuje Was taka tematyka filmu, to zapraszam Was serdecznie na ten odcinek. Pamiętajcie o kciukach i przechodzimy do mojej rutyny pielęgnacyjnej. Pierwszym krokiem jest oczywiście zabezpieczenie włosów. Nie chcę, żeby gdzieś się zmoczyły, są świeżo umyte, wysuszone, więc żeby nie ubrudzić ich maseczką czy innymi produktami do pielęgnacji, to po prostu zabezpieczam sobie tutaj taką opaską przeznaczoną właśnie do pielęgnacji. Przechodzimy do pielęgnacji i takim pierwszym krokiem, o którym pamiętam kilka razy w tygodniu, około 2-3 razy w tygodniu, jest peeling mojej skóry. Moja skóra jest dosyć wrażliwa i przy dotyku zazwyczaj wychodzą jakieś zaczerwienienia, jest delikatnie naczynkowa, więc ja zazwyczaj korzystam z peelingów enzymatycznych. Natomiast jeśli potrzebuję złuszczyć skórę tak na szybko, to idealnym rozwiązaniem jest na przykład użycie takich płatków peelingujących z Isany. One właśnie z jednej strony mają tutaj taką warstwę peelingującą, a z drugiej strony jest taki zwykły wacik. Także zazwyczaj ja używam pianki na przykład do oczyszczania twarzy i do tego używam sobie wacika peelingującego. Ja dzielę sobie te waciki na połowę, ponieważ one są bardzo duże i też nie ma potrzeby zużywać ich tak dużo. Ja staram się ograniczać zużycie wacików. Jeśli nie korzystałabym z tej wersji, to nałożyłam po prostu peeling enzymatyczny, natomiast Wy możecie użyć peelingu jakiego chcecie. Jeśli macie tłustą skórę, to spokojnie możecie używać peelingu drobnoziarnistego lub gruboziarnistego, to już zależy od Waszych preferencji. Ja jeśli już używam peelingów enzymatycznych, ponieważ one idealnie nadają się do mojej delikatnej skóry. Nakładam sobie odrobinę tej pianki i oczyszczam moją skórę. To jest pierwszy krok.
Następnie biorę wacik peelingujący i po prostu peelinguję sobie skórę razem z tą pianką. I teraz oczywiście zmywam piankę. Kolejnym krokiem będzie nałożenie oczywiście maseczki i płatków pod oczy. Ja te dwie rzeczy zazwyczaj ze sobą łączę. Dzisiaj skorzystam sobie z płatków marki Pilaten, a do tego nałożę glinkową maseczkę, która też ma za zadanie delikatnie złuszczyć naskórek. Delikatnie ta maseczka też tak odświeża skórę i złuszcza martwy naskórek, także idealne takie kombo właśnie przed makijażem. Ja lubię właśnie tych rzeczy używać równocześnie, ponieważ gdy maseczka się wchłania, nawilża moją skórę, to też nawilżam sobie od razu okolice pod oczami, później ta okolica jest taka rozświetlona, napięta i przygotowuję od razu skórę pod nałożenie korektora. Zaczynam sobie od płatków pod oczy. Oczywiście możecie użyć tutaj płatków jakich chcecie i tą cieńszą stroną zawsze nakładam sobie w okolice bliżej tutaj nosa, a grubsza strona jest na zewnętrznej części oczu. Pora na maseczkę. Ja maseczkę zawsze przekładam sobie do miseczki. Ta maseczka ma świetny skład. Ja lubię sobie do takiej maseczki glinkowej dodać na przykład dwie krople olejku i mieszam sobie syntetycznym pędzlem. I będę nakładać maseczkę syntetycznym pędzlem, takim pędzlem jak do podkładu. Możecie ją nałożyć, każdy fajnie się sprawdzi. Oczywiście omijam sobie okolice ust, oczu. Nakładam też na szyję maseczkę. Nie zapominamy o szyi. Oczywiście możecie użyć tutaj maseczki w płachcie. Ja akurat dzisiaj użyję sobie maseczki z glinką, po prostu miałam na nią ochotę, bardzo je lubię. Ale maska w płachcie też się tu świetnie sprawdzi. I tak samo przy maseczce w płachcie ja również nakładam sobie płatki pod oczy. Wyglądam teraz jak nie z tej planety.
Maseczkę możecie trzymać od 15 do 20 minut na twarzy, więc ja teraz siedzę i się relaksuję i wracam do Was za chwilę. Maseczki z glinką mają to do siebie, że lubią właśnie tak zastygać i żeby nie doprowadzić do tego ściągnięcia na skórze, ja po prostu psikam sobie mgiełką, akurat tutaj mam mgiełkę tonizującą od Clochee i psikam sobie, tak żeby ta maseczka pozostała cały czas nawilżona. Te maseczki są takie bardzo ściągające, więc ja tego nie lubię, a chcę, żeby ta maseczka po prostu została cały czas wilgotna. Maseczka zmyta, więc moja skóra jest przygotowana pod kolejne etapy pielęgnacji i teraz oczywiście pora na tonik lub jakąś mgiełkę tonizującą. Ja akurat dzisiaj użyję sobie tutaj mgiełki Pure by Clochee. Jest to mgiełka, która zawiera m.in. hydrolat z lawendy, ma bardzo przyjemny zapach i ja zazwyczaj psikam sobie bezpośrednio na twarz lub na dłonie i wklepuję w twarz i tak właśnie dzisiaj zrobię. Nakładam na dłonie, a następnie delikatnie wmasowuję w twarz. Nie używam wacików. Przechodzę teraz do nałożenia serum. Ja staram się, żeby serum było bardzo lekkie, miało taką żelową konsystencję. Nie lubię tutaj jakichś tłustych formuł, ponieważ to nie bardzo się sprawdza pod makijażem. Lubię, żeby ta konsystencja była lekka, właśnie taka bardziej w formie żelowej. I sięgam po moje ostatnio ulubione. Nakładam odrobinę. I teraz przechodzę właściwie do jednego z ważniejszych kroków, jeśli chodzi o pielęgnację, o moją rutynę pielęgnacyjną przed makijażem. Będzie to krem i od tego, jaki krem nałożycie właśnie przed makijażem, zależy to, jak ten makijaż też będzie się utrzymywał, jak będzie wyglądał na skórze, czy nic się nie będzie ważyło. Ja od jakiegoś czasu testuję sobie nowość. Jest to krem Esteelauder Revitalizing Supreme Plus. Jest to krem, który już od jakiegoś czasu jest na rynku, ale w ostatnim czasie pojawił się w nowej formule. Ja tego kremu używałam już kiedyś w starej formule i bardzo się cieszę, że mam okazję przetestować tę nowość. Świetnie mi się sprawdza pod makijażem. Pierwsze skrzypce w nowej formule gra ekstrakt z hibiskusa, który intensywnie nawilża, poprawia napięcie skóry, także idealnie nadaje się właśnie pod makijaż. Dodatkowo krem szybko się wchłania, od razu po użyciu czujecie, że skóra jest taka napięta, nawilżona i ja przetestowałam go już naprawdę z różnymi podkładami, bardzo fajnie mi się sprawdza. Uwielbiam tego kremu używać również na paniach w eleganckim wieku, ponieważ tam przed makijażem ten krem naprawdę robi ogromną różnicę i bardzo fajnie się sprawdza, poprawia napięcie skóry. Co jeszcze się zmieniło razem z tą nową formułą kremu, to opakowanie. Słoiczek jest przepiękny. Ja miałam poprzednią wersję i tamta wersja również mi się podobała, natomiast teraz mamy taki słoiczek, który jest szklany, dosyć ciężki, ale jest to zdecydowanie rozwiązanie eko, ponieważ ten słoiczek podlega recyklingowi, więc super, zdecydowanie tutaj zmiana na plus, bardzo mi się to podoba.
Od razu czuć takie nawilżenie, napięcie skóry. Ja nakładam sobie ten krem również na szyję, tak żeby tutaj fajnie wszystko przygotować. Jak widzicie, krem ma bardzo lekką formułę, od razu właściwie się wchłania i ma taką delikatnie lepką konsystencję, więc będą się do niego fajnie przyczepiały wszystkie produkty do makijażu. Także zdecydowanie jest to bardzo fajna baza właśnie pod makijaż. Ten krem oczywiście znajdziecie w Sephorze i na sephora.pl i aktualnie jest taka akcja promocyjna. Przy zakupie produktów Estée Lauder za kwotę 420 zł otrzymujecie kosmetyczkę z 4 miniaturami, więc myślę, że fajna opcja, żeby sobie przetestować też inne produkty tej marki. Ja markę Estée Lauder bardzo lubię, znam ją już od dłuższego czasu, także serdecznie Wam polecam i krem naprawdę świetnie się sprawdza pod makijaż, także jeśli szukacie czegoś super, czegoś dla klientek, dla pań w eleganckim wieku, to będzie to rewelacyjna propozycja, idealna właśnie jako baza pod makijaż. I zostały mi jeszcze dwa kroki w pielęgnacji. Krem pod oczy. Akurat dzisiaj użyję sobie kremu Nacomi, który ma dodatkowe plusy. Zauważyłam, że tego olejku arganowego rosną mi delikatnie rzęsy. Olejek arganowy jest zawarty w składzie tego kremu. Jeśli chodzi o krem pod oczy, to tutaj ja nie chcę też, żeby coś mi się ważyło, więc wybieram po prostu takie lekkie konsystencje i ten krem jest fajny, lekki, fajnie się sprawdza, bardzo szybko się wchłania. Zobaczcie, już właściwie go tutaj nie ma, także jest naprawdę super opcja właśnie jako krem pod makijaż. Używam go właściwie codziennie, razem z tym kremem od Estée Lauder. Fajny duet, nawet jak nie wykonuję takiej bogatej rutyny pielęgnacyjnej, nie zawsze mam na to czas, to te dwa produkty tak czy siak razem się fajnie ze sobą sprawdzają. I na koniec oczywiście nie zapominamy o ustach. Ja nałożę sobie dzisiaj taką maseczkę koreańską. Możecie użyć czego chcecie. Ja właśnie lubię maseczki, także serdecznie Wam polecam właśnie używanie masek na usta. Zdecydowanie są to produkty, które dają efekt długotrwały. Ja taki maseczek lubię używać także na noc. Wtedy rano wstaję i skóra ust jest przepięknie wypielęgnowana, także serdecznie Wam polecam. Dlaczego nakładam na koniec produkt na usta? Dlatego, że wcześniej robiłam dużo innych kroków, gdzie zmywałam na przykład maseczkę, oczyszczałam twarz i nałożenie maseczki na usta właśnie przy tym takim końcowym etapie myślę, że będzie po prostu idealne. Także cóż, przechodzimy do aplikacji. I tak wygląda moja skóra po mojej rutynie pielęgnacyjnej. To by było na tyle. Mam nadzieję, że moja rutyna pielęgnacyjna przypada Wam do gustu. Dajcie koniecznie znać, jak wygląda Wasza rutyna pielęgnacyjna przed makijażem, czy też na co dzień. Pamiętajcie o tym, że pielęgnacja jest podstawą dobrego wyglądu makijażu. Jeśli chcecie, żeby produkty do makijażu, żeby makijaż wyglądał przepięknie, to nieodłącznym elementem jest wieloetapowa pielęgnacja, tak żeby przygotować Waszą skórę pod makijaż, żeby stworzyć przepiękną bazę i żeby ten makijaż wyglądał naprawdę super. Dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków z moją rutyną pielęgnacyjną. Może teraz pora na rutynę wieczorną. Z chęcią nagram dla Was taki odcinek. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia oczywiście w kolejnym odcinku. Pa, pa!